Generalnie odlew z silikonu poza lekką zmianą koloru wygląda całkiem ok. Wyciągnąłem z niego to, co mi się udało odlać. Powiem Wam szczerze, że sobie to teraz obejrzymy. No nie ma jakiejś wybitnej jakości, bo trochę gazowało. Ale spróbuję to poobcinać i pokażę Wam, jak wygląda część. Jest metalowa. Nie? Da się odlewać w silikonie formierskim z nal. Może gdybym rozgrzał najpierw formę, to by nie było... Sorry, że mi się ręce trzęsą. Może tak. Widać warstwy wydruku. No i tu jest właśnie ta wypustka od wlewu. Obetnę to i zobaczymy, czy daje radę, że tak powiem, jako część zastępcza zabezpieczenie do PM63. Wszystko zalało się dobrze. Odrobina szlifowania i będzie cacy, tylko trzeba to obciąć. Żeby odlewać, użyłem czegoś takiego, dokładnie, konkretnie do tego. Jeden zawias poszedł i trochę zostało. Taki palniczek. I dosypałem tego, żeby oczyścić trochę metal. No ale silikon daje radę. Jak zrobię duży odlew silikonowy, temu trzeba dać ostygnąć, wyschnąć, bo wrzuciłem całego do wody. Jeszcze trochę wilgoci na nim jest. Jest jeszcze ciepły. Ale mogę śmiało powiedzieć, że jak rozgrzeję silikon, przepalę go trochę, no to mogę odlewać części.